Witam się z Wami serdecznie i zapraszam na kolejny ciekawy odcinek, w którym omówię między innymi czakrę serca. To nagranie jest rozwinięciem poprzedniego odcinka, w którym powiedziałam, że to mózg, a nie pole serca wytwarza najsilniejszą wibrację, która rezonuje z przestrzenią, wpływając na nią i ją kształtując. I jeśli jest to poza naszą świadomością, a zazwyczaj tak jest, to niestety nie mamy wpływu na to, jak wygląda nasze życie, tylko bardziej poddajemy się temu, co się wydarza, co nam się przydarza w życiu. Uważamy, że życie się nam przytrafia, że to nie my decydujemy o tym, jak ono wygląda i przez to funkcjonujemy w, często w roli ofiary i tym bardziej utwierdza nas to w przekonaniu, że na wiele spraw, na, na wiele czynników zewnętrznych nie mamy wpływu, że życie jest jakie jest, a zazwyczaj mamy przekonanie, że życie jest ciężkie i nieprzewidywalne, że jesteśmy zdani na łaskę i niełaskę sił tak zwanych wyższych. A więc jeśli mamy takie programy i przekonania, to mózg na ich podstawie buduje schematy działań i kreuje naszą rzeczywistość. Dlatego warto, aby to się działo z korzyścią dla nas, a nie poza naszą świadomością i na dodatek ze szkodą dla istoty ludzkiej. Prawie każdy zna tak zwanego pechowca, kogoś, komu przytrafiają się stale dziwne, trudne sytuacje, czasami aż nie do uwierzenia, że taki ciąg zdarzeń miał miejsce. A jednak pomijam tutaj fakt, że istota ludzka, która nie ma świadomości o swoich właścicielach energetycznych, też jest stale sterowana. Nie tylko ona, ale również przestrzeń, w której funkcjonuje, czyli ludzi, których spotyka, sytuacje, które mają miejsca, są aranżowane właśnie przez właścicieli energetycznych. Człowiek jest tylko marionetką do wykonywania zadań. Zgodnie z religijnym oprogramowaniem pod tytułem Według Twojej boskiej woli, oddaję się Tobie w opiekę, poprowadź mnie, ufam Tobie. Czujemy to, że to nie my mamy wpływ na nasze życie, tylko ktoś, coś tak zwany Bóg, siła wyższa ma nad tym kontrolę. I dokładnie tak jest. Tylko że tego, kogo nazywa się Bogiem, to kontroler, właściciel tej przestrzeni i istoty ludzkiej. I dla większości ludzi taka informacja jest nie do przyjęcia, nie pojmują tego. A nikt nie rodzi się tutaj wolny. W tej przestrzeni zwanej Ziemia nie ma wolnych istot, bo ta przestrzeń do doświadczenia tak zwanego życia to hodowla istot ludzkich. Tak jak my hodujemy zwierzęta, aby nas karmiły i oddawały to, co mają najcenniejsze, tak samo my jako ludzie jesteśmy hodowani dla naszej cennej energii.
Jaki związek ma to, co mówię, z czakrą serca? Otóż przestrzeń serca istoty ludzkiej w takich warunkach jest zawsze zamknięta, zablokowana, zapieczętowana. W innym razie serce by pękło z żalu, gdybyśmy świadomie odczuli to wszystko, czego w tej przestrzeni doświadcza istota ludzka. Jak jest wykorzystywana do produkcji energii niskiej wibracji, jak jest pozbawiona swojego potencjału. Czakra serca jest wręcz zapieczętowana tak, aby nie mieć do niej dostępu, czyli nie czuć siebie. Nie wiedzieć, kim się jest i po co, w jakim celu. Ludzie nie mają dostępu do swojego serca. Dlatego tak bardzo pragniemy, aby ktoś nas pokochał, bo my sami siebie nie kochamy, nie mamy dostępu do miłości własnej, do troski i samoopieki. Zawsze szukamy tego na zewnątrz, aby to ktoś, najlepiej ta druga połówka się nami zaopiekowała, pokochała, zatroszczyła, bezwarunkowo, bo my tego nie potrafimy w stosunku do samych siebie. Nie potrafimy kochać siebie, swojego ciała, czyli to, co jest nam najbliższe, a mamy oczekiwania, że ktoś inny za nas to zrobi. No taki paradoks. Ogólnie bzdurą jest, że można sobie otwierać czakry tak jak się chce, bez ładu i składu. Że na przykład otworzę sobie czakrę serca albo czakrę sakralną lub którąkolwiek. To bzdura. Wszystkie czakry to system naczyń połączonych i muszą być wszystkie otwarte w pełnym przepływie energii. Musi być pełne zasilanie istoty ludzkiej. Nie można sobie wyrywkowo jednej czakry odpalić, otworzyć. Podkreślam, że mówię to na podstawie swojego doświadczenia pracy informacyjno-energetycznej. Pełny przepływ energetyczny istoty ludzkiej to torus, znany też pod nazwą drzewo życia. A więc musi być zasilanie z energii Ziemi, czyli z korzenia, poprzez wszystkie kanały energetyczne, aż do samej góry, czyli czakry korony, która łączy się z polem informacyjno-energetycznym. A więc jeśli ktoś zajmuje się otwieraniem pojedynczo czakry, to wiedz, że tak naprawdę nie ma pojęcia, co robi i na czyje zlecenie działa i po prostu montuje mechanizm energetyczny, który daje iluzję jakiegoś odczuwania w ciele, ale tak naprawdę to jeszcze bardziej ją zamyka, blokuje daną czakrę. A osoba zajmująca się tym jest tylko serwisantem na usługach swoich właścicieli energetycznych. I tyle. Podkreślam, że mówię to na podstawie swojego doświadczenia pracy energetyczno-informacyjnej, bo nieraz takie osoby pracujące energetycznie, czy to z czakrami, czy z wahadełkiem, czy w jakikolwiek inny sposób, przychodziły do mnie po pomoc, bo sami sobie nie potrafili pomóc. Zdarzało się, że na sesję przychodził ktoś, kto, jak twierdził, często wchodził w przestrzeń serca, łączył się ze swoim sercem, przebywał w tej przestrzeni. Często też przy medytacjach prowadzonych jest komunikat, aby połączyć się ze swoim sercem, poczuć je. I co się okazuje? Niestety to zawsze jest iluzja. Nie można połączyć się z czymś, co jest zamknięte, niedostępne. A więc takie osoby wytwarzały sobie iluzję i w tej bańce iluzji tkwiły.
Ale żeby zobaczyć, że się tkwi w bańce iluzji, to potrzeba kogoś z zewnątrz. Dlatego sesja oczyszczająco-energetyczna wraz z asystentem energetycznym pozwala zobaczyć to, czego samemu nie można lub nie chce się zobaczyć. Czyli właśnie w tym przypadku widzi tę bańkę iluzji. Można sobie tkwić w iluzjach, owszem, tylko że ciało pokaże, że mu to nie służy. I sytuacje w przestrzeni też, bo tak jak jest w energii, tak manifestuje się w materii. I ciało jest najlepszym, najdokładniejszym przekaźnikiem tego wszystkiego, co się dzieje w energetyce istoty ludzkiej. Czakra serca, przestrzeń serca to ważny punkt, który jest niezbędny dla energii żeńskiej, czyli tego lewego kanału naszej energii, poprzez który mamy kontakt z naszą intuicją. To tutaj odczuwamy miłość własną, troskę i opiekę dla swojego ciała. A więc gdy ta przestrzeń jest zamknięta dla nas samych, to jak mamy czuć siebie i wiedzieć, kim jesteśmy? Gdyby ta czakra, nasze serce było otwarte, czyli gdybyśmy mieli dostęp do samych siebie, swoich emocji, potencjałów, do miłości i troski własnej, to byśmy nie mogli żyć w takim zniewoleniu. To nie moglibyśmy wyrzekać się siebie, nie akceptować siebie, przekraczać granice wytrzymałości swojego ciała, co jest równoznaczne ze znęcaniem się, a nawet torturowaniem ciała. Czulibyśmy wszystko to, co się dzieje w naszym ciele, intuicja by nam wszystko podpowiadała. A niestety tak nie ma. Kobiety są mistrzyniami wyrzekania się siebie i swoich emocji, a więc aby tego nie czuć, tego ogromnego żalu, który jest właśnie odczuwalny na sercu, to ta przestrzeń serca jest skrupulatnie pozamykana, zapieczętowana, odcięta i straumatyzowana. Dlaczego to przeważnie mężczyźni dostają zawały serca niezależnie od wieku? Bo są tak odcięci od swoich emocji, odczucia siebie, nie nauczeni uwalniania nadmiaru emocji, w tym żalu, bo mężczyźni przecież nie płaczą, a więc to, co najbardziej obciąża serce, czyli właśnie żal do samego siebie. I tego jest tam tak ogromne ilości, że fizycznie ciało nie daje sobie z tym rady i dochodzi nagle do zawału serca lub innych chorób serca. Kobiety ratuje to, że płaczą, że wypłukują to z siebie, ten nadmiar emocji. Płacz, łzy to woda, a woda to nośnik informacyjny, a więc ciało naturalnie te negatywne informacje, czyli emocje typu żal, gniew, smutek, wydala na zewnątrz, wypłukuje z siebie, oczyszcza. I to kobiety ratuje. Ale i tak pewnie nieraz odczuwają ból na sercu. A więc jeśli by to serce, ta czakra serca była otwarta, to można by było odczuć całe swoje zniewolenie, wszystkie blokady, obciążenie rodowe, które też zniewala.
I czy świadoma istota by to zniosła? No raczej nie. Prędzej serce by pękło z żalu. A więc bezpiecznie dla istoty jest, aby nie czuć, nie czuć siebie. Dlatego jesteśmy tak zagubieni, bez celu i sensu życia, bo jesteśmy całkowicie odcięci od samych siebie. Temu też służą wszystkie rozpraszacze obecne w naszym życiu, aby nie zagłębić się w siebie. Często odczuwamy wręcz strach przed głębią swojego serca. A więc, aby to zignorować, służą temu rozpraszacze. Rozpraszacze typu telefon, internet, telewizja, filmy, muzyka, ale też praca, bo popadamy w pracoholizm. Mamy dobre wytłumaczenie, że są ważniejsze sprawy niż zajmowanie się sobą, że praca jest najważniejsza. A że jest to społecznie akceptowane, to nikt tego nie kwestionuje, tylko jeszcze każdy przytaknie, że tak, taki pracowity, o jaka ona zaradna, daje radę na trzech etatach. Pytanie, przed czym tak ucieka w tą pracę? No właśnie, odpowiedź jest prosta. Przed samą sobą, przed samym sobą. Nic i nikt nie powinno być ważniejsze niż ty sam, niż twoje ciało, bo ciało masz jednorazowe na doświadczenie życia w tej materii i drugiego nie dostaniesz, nikt nie dostanie. A więc kondycja twojego ciała powinna być twoim priorytetem, czyli nie wlewasz mu trucizny w postaci alkoholu, nie zatruwasz jej papierosami, nie wrzucasz w siebie syfiastego jedzenia, tylko z pełną uważnością i świadomością decydujesz, czym karmisz swoje ciało, aby było w jak najlepszej kondycji i służyło tobie jak najlepiej i jak najdłużej. I temu właśnie służy samoświadomość, samoopieka, troska i miłość własna, ale do tego potrzebne jest odczuwanie własnego serca. I tutaj jest problem, bo serce jest zamknięte. Nie czujemy siebie i sygnałów płynących z ciała. To bardzo proste. To, co w energii, manifestuje się w materii. A więc jeśli ktoś ma połączenie ze swoim sercem i odczuwa miłość i, i troskę własną, kieruje się intuicją i korzysta z własnego potencjału, w tym potencjału trzeciego oka, to taka istota jest piękna i wewnętrznie, i zewnętrznie. Jej życie jest harmonijne, piękne i nie ma mowy o tym, aby ciało chorowało. Bo choroba to sygnał z ciała o jakimś deficycie, o nierównowadze. A osoba, która ma dostęp do swojej energii i ciała, wie i czuje doskonale, jak zadbać o swoje ciało. A więc to jest najprostszy weryfikator tego, czy ktoś faktycznie jest połączony ze swoim sercem, ze swoją intuicją, czy jednak żyje w bańce iluzji. Zresztą na temat zdrowia jako stan świadomości będzie wkrótce ciekawa rozmowa na kanale Prestiż Świadomości, na który serdecznie zapraszam. Na dziś to tyle z mojej strony. Pożegnam się, życząc Wam samoświadomości i odczuwania siebie w pełni.